Fabian Drzyzga, 8-5. O, celują, celują tam w Kacpra Piechockiego, nie wyprowadzili pierwszego ataku Bełchatowianie. Druga linia, Iwowicz, no na razie Asseco Resovia gra perfekcyjnie.
Tak, no oglądaliśmy tutaj parę dni temu mecz pucharowy i te kontrataki w wykonaniu Resovii były prawie bezbłędne.
Konte skrót, no wyciągnął tam Pęczewa. Pęczew!
Ha.
Ależ rozegranie teraz na czystą siatkę Fabiana Drzyzgi. Zupełnie zaskoczenie Bełchatowianie. Kacper Piechocki, niezłe to przyjęcie, przesunięta krótka, tam ledwo sięgnął tę piłkę Lisinacz. No i teraz jest kiwka Fabiana Drzyzgi.
Taki podobny troszeczkę początek tego drugiego seta do pierwszego.
A serwisowy. Popatrzmy. No, pada ta piłka jeszcze przed linią. Bareszal. Przesunięta krótka. No, z trzeciego albo czwartego metra nawet rzucana przez Fabiana Drzyzgę. Tak jest. Fabian Drzyzga zostaje najlepszym zawodnikiem tego spotkania. Okazały tort tutaj od miejscowego cukiernika. To już tradycja w Rzeszowie.